Pierwszy dzień wiosny był zarazem dniem oficjalnego otwarcia po generalnym remoncie najliczniej odwiedzanej filii numer 1 Miejskiej Biblioteki Publicznej. Najmłodszymi gośćmi były dzieciaki z przedszkola Wesoły Korowód, którym bajki czytał burmistrz Grzegorz Watycha. Nie brakło przy tej okazji reprezentantów Miejskiego Wydziału Oświaty, Komisji Kultury, ani władz Nowotarskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, w której obiekcie przy Alei Kopernika biblioteka wynajmuje pomieszczenie dla filii numer 1 i prowadzi działalność na 159 metrach kwadratowych powierzchni.
W pocie czoła pracowaliśmy, żeby uzyskać ten efekt, który w tym momencie jest. I udało się to, jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy dla Was otwarci, zapraszamy tutaj z rodzicami.
No, duża metamorfoza, gratuluję pani dyrektor też zorganizowania tego zespołu w sposób też ekonomiczny, bo wiadomo, że to współpraca z sąsiednią szkołą też zaowocowała tym, że odbyło się to naprawdę no też takim niewielkim kosztem, bo pracowali tutaj uczniowie, którym trzeba tutaj podziękować i panu dyrektorowi, że chcieli.
Duża, duża. Tak, tak i to
No także myślę, że tutaj jest
jest ogromna zasługa i przez to właśnie, że oni nam pomogli, mogliśmy sobie też pozwolić na inne rzeczy, które tutaj jest, tak, na nieco więcej, żebyśmy się mogli cieszyć właśnie z tej nowej, fantastycznej przestrzeni.
na nieco więcej.
W efekcie remontu powstała też dość obszerna pracownia warsztatowa. Zajęcia w niej odbywają się niemal bez przerwy. Pomieszczenie wykorzystywane także na lekcje biblioteczne dla uczniów i przedszkolaków może pomieścić 15 do 20 osób.
Remont filii Biblioteki Publicznej Miejskiej tutaj przy Alei Kopernika był bardzo potrzebny i wręcz te pomieszczenia już wołały o to, ażeby się nimi tutaj zająć, więc dzięki takiej współpracy z Zespołem Szkół Technicznych i Placówek wyłożyliśmy pieniążki takie, które de facto biblioteka mogła przeznaczyć na zakup materiałów, na potrzebne rzeczy. Natomiast wkład pracy dali tutaj pracownicy, uczniowie Zespołu Szkół Technicznych pod okiem swoich nauczycieli. No i wspólnymi siłami został ten remont przeprowadzony. Efekt jest na pewno imponujący, bo przy tak stosunkowo niewysokich nakładach udało się odświeżyć gruntownie te wszystkie pomieszczenia, ściany, zakupić też wykładziny, jak również regały zostały też odnowione i zakupione nowe też częściowo, więc no, myślę, że biblioteka teraz ma nowe możliwości i przyciągania też jakby czytelników, zwłaszcza tych najmłodszych, bo oni lubią właśnie na wykładzinie usiąść na podłodze, słuchać bajek czy książek, rozmawiać, więc te lekcje takie biblioteczne będzie można tutaj przeprowadzać w znacznie już teraz bardziej estetycznych i ładnych pomieszczeniach tej filii, która mieści się na w budynku właśnie tutaj przy Alei Kopernika.
Oprócz widocznych gołym okiem profitów z generalnego remontu, lśniących bielą ścian, kolorowych pufów, mniejszych i większych fotelików, nowiutkich regałów, żaluzji, komputerowego sprzętu, bardzo czytelnych oznakowań działów, są też efekty niewidoczne, a odczuwalne. Inwestycję poprzedziła bowiem wymiana sieci elektrycznej w całej siedzibie filii numer 1.
To był bardzo duży nakład pracy i finansowy, i też właśnie ludzki. Natomiast koszt zamknął się w kwocie 25 tysięcy. Jeżeli chodzi o kwestię wyposażenia, które tutaj mamy miejsce teraz w tym momencie oglądać, wygląda ta filia bardzo miło, przytulnie i jest taka nowoczesna. Koszt doposażenia i regałów, i też właśnie nowych krzeseł, stołów czy sprzętu bibliotecznego, który jest niezbędny do pracy, wyniósł ponad 50 tysięcy.
Filia zlokalizowana pośrodku blokowych osiedli, w niedalekim sąsiedztwie trzech dużych szkół, jest też placówką kultury odwiedzaną naprawdę tłumnie. Dziennie przewija się tu 70 do 80 osób. Zarejestrowanych czytelników jest ponad 3000.
Tutaj, jeżeli przychodzi się w ciągu dnia, to widzimy gromadki dzieci, rodziny z dziećmi, które nie tylko wypożyczają książki, ale także korzystają z naszych warsztatów, bogatej oferty, grają w gry planszowe i spędzają tutaj po prostu swój czas. Jest to trzecie miejsce, jakie tworzy ta nasza biblioteka, filia dla dzieci i młodzieży tutaj na Kopernika. Tutaj jest największy księgozbiór, ponieważ mamy literaturę dla dzieci, dla młodzieży i dla dorosłych. Jest to ponad 40 tysięcy woluminów. Staramy się co roku dofinansowywać, dostajemy dofinansowanie z Urzędu Miasta na książki, a jednocześnie biblioteka pisze projekty do Biblioteki Narodowej, gdzie też dostajemy pieniądze na zakup nowości wydawniczych i tym sposobem jakby uzupełniamy nasz księgozbiór. Ludzie dostają te nowości, bardzo cieszą się, są też ich jakby propozycje, co ma biblioteka kupić i no, wspólnie tutaj tworzymy tą ofertę, nie tylko książkową, ale też inną dla naszych użytkowników i czytelników.
W pięknie odnowionej i doposażonej filii działają dwa cieszące się powodzeniem dyskusyjne kluby czytelników dla dzieci i dla dorosłych.
Jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona, że ta biblioteka tętni życiem, że moi pracownicy dokonują wszelkich starań, żeby tutaj była świetna atmosfera. Cieszymy się z tego i bardzo chcę, żeby jak najwięcej osób odwiedzało naszą bibliotekę i korzystało z naszych bogatych zbiorów.